Instalujemy XPK. Windowsa 7. Jakiegoś lepszego. 3 razy go instalowałem i za każdym razem były jakieś błędy. Później. No ale w sumie zacznijmy od początku. Najpierw miałem problem z podłączeniem tej gównianej stacji dysków, dlatego że ta stacja w ogóle nie działała. Podłączyłem tą stację. Myślałem, że to się z nią nie tak. System wywalał mi blue screeny. W ogóle nie startował system, wywalało mnie czasami do BIOSu. No i stwierdziłem, że pozmieniam kable, no pozmieniałem, wszystko się udało. Na jednym kablu okazało się, że tutaj tak nie może być. No i wszystko działa niby. Pięknie było, świetnie. Później próbuję zainstalować tego system przez BIOS albo przez takie tam, przez te przyciski. Oczywiście BIOS wywalał błędy. Byłem już po prostu tak zniszczony psychicznie, spędzając tutaj, nie wiem, około 3-4 godzin przed tym komputerem. Wszystko, co robiłem, po prostu nie wychodziło. Próbowałem zainstalować Vistę. Okazało się, że system zacinał się podczas instalacji Visty. Może wrzucę przebitkę, jak będzie mi się chciało to zmontować. Teraz nie wiem w ogóle z jakiej racji nie mogę zainstalować XPK. Wcześniej się dało. Teraz nie mogę. I powoli mnie to wszystko zaczyna już denerwować. No i stwierdziłem, że mam tego dość. Po co w sumie mam się pierdzielić z tym, skoro mogę do nagrań użyć czegoś lepszego. Wyłączę tą stację, bo mnie już denerwuje tym swoim hałasowaniem. I zamontuję tutaj dysk SSD na szybko i na tym porobimy jakiekolwiek testy, bo po prostu to nie ma sensu na tym dysku. Ten dysk to totalna kaplica, który tam siedzi, ten HDD. Tutaj cały czas sypie błędami na tym systemie, nic nie mogę usunąć, wszystko jest po angielsku. Jestem już po prostu zdenerwowany, tak można powiedzieć trochę. Chociaż pomijając ten fakt, zainstalujemy tutaj, wsadzimy tu po prostu sobie lepszy jakiś, no SSD-ka tylko do testów, później wróci tutaj ten głupi HDD. I nie wiem. Chciałem ten komputer później sprzedać, ale w takim stanie, z takim systemem go nie sprzedam. Dlatego chciałem coś lepszego zainstalować. No ale że na tym SSD-ku jeszcze nie zmieniłem systemu, bo to minęło parę dni, to minęło może 2-3 dni może. No to jeszcze nie zdążyłem zmienić systemu, ale o tym też będzie film. Więc dzisiaj podłączymy sobie Vistę, bo tu jest Vista. Więc zabieram się za szybki montaż. Wiecie co? Ten komputer mnie ewidentnie nienawidzi. Ten gówniany zasilacz nie posiada wejścia SATA.
I jak ja mam teraz podłączyć tutaj SSD-ka? Naprawdę. Czy ja mam jeszcze teraz szukać zasilacza i wszystko zmieniać? Szczerze nie chce mi się. Bo ten komputer mnie już trochę umęczył, no ale poszukam i zaraz coś podłączę lepszego. Zobaczcie to. Znalazłem inny zasilacz, próbuję go podłączyć. No i jak ja mam go podłączyć, skoro tutaj to nie chce wejść, bo haczy się o to. Co za debil tak to zaprojektował. Jak można tak to spaprać? I jak ja mam to teraz podłączyć? Czy ten komputer to złom? Już jestem teraz serio tak zirytowany tym dziadostwem. Jak ja mam tu zasilacz podłączyć, kurde, żeby w ogóle uruchomić tu jakikolwiek sensowny dysk? I nie wiem tak naprawdę, co mam tu podłączyć już teraz. Chyba że na tym systemie coś potestujemy, no bo z systemu instalacji albo zmiany dysku, zmiany zasilacza to są jak na razie tylko marzenia. Więc dobra, jednak podpinam to wszystko i potestujemy coś na tym. No więc mówię, że ten odcinek to totalna kaplica. No ale wstawię go, bo już nie po to marnowałem tyle czasu, żeby nic nie wstawić. Jak najwyżej wam się nie spodoba, to nie spodoba. Najwyżej po prostu będzie mniej wyświetleń, mniej lajków. Możecie ocenić to w komentarzach. Tak jak mówiłem, ja się dopiero uczę, ale to już mnie trochę irytują takie sceny i sytuacje. Złom uruchomiony. Ten dysk jest tak wolny, że będzie 11 minut o 6 niby przetwarzał 3 giga i 67 mega. To jest po prostu okropne i żałosne, co tu się dzieje. No i myślałem tutaj też zainstalować taką gierkę Flatout. Jest to fajna gierka z dawnych lat. Taka troszeczkę o takim crashoucie out. Bardzo fajna gra ogólnie, polecam. Z takich retro. I jeżeli pójdzie na tym Flatout i pójdzie tutaj The Forest, chociaż się uruchomi, albo GTA 3, to pójdziemy na grubo i instalujemy Farminga 15. Chociaż szczerze to wątpię, żeby tu w ogóle cokolwiek poszło. Naprawdę wątpię w to. Chociaż jakby takie GTA 5 poszło, to znaczy, co ja mówię, GTA 3 poszło, no to będę zaskoczony, bo na tamtym komputerze na przykład nie poszło, bo sprawdzałem. Co ja tutaj przerzucam? Nie wiem, co ja przerzucam, ale dobra, spróbujmy sobie, no uruchommy sobie specyfikację tego komputera. Też zainstalowałem sobie z pendrive'a te wszystkie specyfikacje i to wszystko.
Możemy go troszeczkę chociaż potestować na tym okropnym systemie. Windows 7 Ultimate, 33, wersja 32-bitowa, oczywiście nieoryginalna, co jest okropne. Zaraz zobaczymy procesor. Wszystko to tak wolno trwa. Ten procesor jest żyłowany, podejrzewam. Jestem ciekawy temperatur, bo tutaj, o, temperatura procesora w sumie nie jest taka wysoka, bo tylko 30 stopni. O, mamy tutaj kartę graficzną 128 MB Nvidia GeForce FX 5200. Ta karta jest dość popularna nawet z tamtych czasów. Tego się nie spodziewałem. No to karta to jest fajna. Mamy tutaj płytę główną o takim modelu, jak wam mówiłem wcześniej w poprzednim odcinku. Mamy tu jest na socket 754. Socket 775 byłby lepszy i tak. Zawsze jest lepszy. Mamy niby 2 giga RAM. Od kiedy? Przepraszam bardzo. Co się zmieniło? Czy ja o czymś nie wiem? Już sprawdzam, bo ja w to nie wierzę. A, oczywiście klikam Enter, no i nic się nie dzieje, no. Spoko. O. Tutaj nam pokazuje 1,5 gigabajtów, 1,5 giga RAMu i też na nalepkach było 1,5. To nie rozumiem, dlaczego tutaj mi pokazuje 2 giga. Ale dobra. No, komputer się w sumie nie grzeje, temperatury są spoko jak na razie. Możemy z tego wyjść. Tak, The Forest. Mamy The Foresta. Spróbujemy na grubo. No, wersja minimalna jest 64 bity, już widzę. Czyli z The Foresta nici. Co możemy jeszcze uruchomić? Tutaj mam na pendrive'ie Internet Explorer to do Windowsa XP, jak coś, jakby ktoś się pytał, to już na kolejny projekt. Mam zaplanowany i tam nie mam internetu. Dobra, teraz tak. Gdzie w tym GTA cokolwiek jest? No, oczywiście będzie się wszystko ładować. Wiecie co? Coś mi się wydaje, że ogólnie ten... O, fajnie. Chińskie znaczki. Jezu, jaki ten komputer jest wolny. Szczerze szanuję te osoby, co pisały też mi o tym SSD. Do testów chciałbym go podłączyć, naprawdę chciałbym. No ale sami widzieliście, że się nie da, no jedno drugie blokuje. A jeżeli to uruchomię przez to? No, wydaje mi się i tak, że GTA 3 powinno się uruchomić, no bo no nie ma jakichś specjalnie dużych wymogów. A przeczytam sobie tego Flatouta.
Minimum 256 MB RAMu, procesor 1,5 Hz, karta graficzna 64 MB, czyli Flat Out powinien nam spokojnie pójść i powinniśmy mieć takie spokojnie 40-50 FPS-ów, chociaż wszystko się okaże. No oczywiście nic się nie uruchamia. Dobra, ja zrobię przerwę i po prostu jak uruchomię jakąkolwiek grę, to wam pokażę. Dobra, pokrótce mogę wam opowiedzieć, że Minecraft na tym komputerze też się nie uruchomi, dlatego że wymaga Javy 8, chociaż a nie chcę się tego nawet instalować, bo po prostu nie, już jestem zmęczony, jest godzina aktualnie, nie wiem, 22 jakoś może, bo ja nagrywam ten film troszeczkę na zapas. I prawdopodobnie jutro byłby ten film, jest 22 dokładnie, 21:57 czy 58, jakoś tak. No i w sumie GTA też się nie chce uruchomić, ten komputer nie nadaje się do niczego. Zobaczcie, ja przyciskam, próbuję przesunąć cokolwiek. On nic, żadnych poleceń moich nie reaguje. Teraz mi wyskoczyło, że jest jeszcze błąd zegara. Wiem, żeby uruchomić neta, to trzeba zmienić tutaj, ale nie chce mi się. Bo nie ma zamiaru z tego komputera jakoś korzystać. Najbardziej mnie poirytowało to, że nawet GTA się tu nie odpaliło. Co jest jedną z prostszych gier. Czyli po prostu według mnie to jest dziadostwo, nie komputer. Chociaż no ma on swoje lata, jakbym mu zmienił dysk, cokolwiek takiego, to może by śmigał jeszcze chociaż trochę. No ale na ten moment nie widzę dla niego żadnej świetlanej przyszłości. Ostateczną grą, jeżeli ten komputer nie uruchomi gry Flat Out, możemy go oznajmić jako największy złom, jaki tylko miałem na swoim warsztacie, no bo każdy komputer u mnie, który miałem, uruchomił chociaż te GTA 3, no bo ono nie ma dużych wymagań i specyfikacji, nawet te białe komputery. I mogę wam pokazać w pewnym odcinku, że po prostu to działało na takim białym, bo mam. Tam jest bodajże 200 mega RAMu i wszystko jest jeszcze bardziej tandetne, ale to akurat jest według mnie bardzo fajne, bo lubię retro rzeczy. No ale to nawet nie jest retro, to jest tylko po prostu taki złom. I rozwaliłby ten komputer szczerze, gdyby nie to, że zapłaciłem za niego i szkoda mi pieniędzy. Dlatego wolę go sobie albo rozebrać i wziąć na części, albo no spróbować kiedyś odrestaurować go, chociaż to by było bardzo trudne ze względu na stan tego komputera. No po prostu nic nie chce się tu uruchomić. Spróbuję jeszcze raz te GTA. Czy to nie tutaj? Dobra, i zainstaluję Flatouta. Jeżeli Flatouta nie uruchomimy, to sprawdzimy neta. Jeżeli w necie też będzie dziadostwem, chociaż już jest, mogę wam powiedzieć, zaspoilerować, no to Komputer do niczego się nie nadaje. Fajnie to pracuje. Głośniutko tak. Można sobie się w to wsłuchać. Tak fajnie. Już dawno takich głośnych napędów nie miałem. Oprócz komputerów suszarek. Jest, udało się zainstalować. Zobaczymy, czy to się uruchomi. Jestem mega ciekawy. Dobra, wyjmę tę płytę, żeby mi nie burczało to już. Ostrość. To coś psuje, widzę. No teraz to poprawimy. Sobie schowam płytki. O, teraz jest git. Zobaczymy, czy to się uruchomi. Aha! Aha! Byliście świadkami. Dobrze, że włączyłem kamerę. To było po prostu chamskie. Nienawidzę tego komputera, po prostu to jest złom. Teraz spróbujemy ostatni raz uruchomić tą grę. Jeżeli ona się nie uruchomi, to no po prostu kończymy ten film. Koniec. Bo to jest tak słaba gra. Mamy tutaj, proszę Państwa, kartę graficzną, która ma 128 MB. Mamy 1,5 giga RAMu, mamy procesor jeszcze nie taki słaby. Płytę główną, która nie jest też taka słaba. I mamy tutaj... A jeszcze teraz tak wrócę do tej gierki. Gierka wymaga minimum 250 MB RAMu. Kartę graficzną chociaż te 60 MB. To jest zalecane są. To są zalecane i 1 i 1 wolnego miejsca na dysku. I pisze, że może być to też Windows 7. No i na 7 to w sumie się kończy, bo jest też 2000, XP 98 i Mi Windows, czyli 2000. No ale na tym komputerze nie działa nic. Byliście tego świadkami. Gry z pendrive'a nie działają. Gry z płyt nie chcą działać. Były problemy nawet z podłączeniem głupiej stacji dysków. Obeszłem to, udało się. Teraz nie mogę uruchomić nawet najprostszej gry.
To jest po prostu już żart. Ostatni raz to uruchamiam. Jeżeli teraz to się wyłącza, no. Load error. Dobra, spoko. Jeszcze raz spróbujemy i chyba się to wszystko powyłącza, bo jakieś już się dziadostwa włączają. Włączają. O jeny. O. No to tyle mamy z grania. Oczywiście jeszcze tak kamera nie chce złapać ostrości. Patrzcie, to jest nasza gra. Możemy sobie grać. Jak na XP-ku. No ja pierdzielę. Takiego złoma to ja już dawno nie widziałem. No więc tak wygląda nasza gra. Jeżeli Wam się podobało, możecie zakupić ten komputer. Bardzo chętnie Wam go odsprzedam. Piszcie, proponujcie ceny. Ja na ten komputer nie mogę na razie patrzeć, może kiedyś do niego powrócimy. Według mnie to jest totalny złom jak na razie. No i to w sumie by było tyle. Żadna gra na nim nie działa, może jedynie jakieś internetowe, ale już mi się nawet nie chce tego sprawdzać. Wyłączam ten złom. Więc cześć, do zobaczenia, do kolejnego odcinka, który już będzie lepszy, bo to jest po prostu syf. A i jak coś, to w niedzielę nie będzie odcinka, tylko dopiero w poniedziałek. Więc siema, do kolejnego odcinka. Cześć. A, no i jeszcze zapomniałem Wam dodać, dlatego nagrywam taki moment malutki, króciutki, z powiedzeniem, że tak, próbowałem instalować wszystko, mogę Wam nawet pokazać, nawet dalej próbuję zainstalować poprzez CD-ROM. Ustawiłem w BIOSie, no ale teraz wystartowo, bo nic nie kliknąłem. Ustawiłem w BIOSie, że pierwsze co ma się uruchamiać, to ma być ta stacja. No i to wypaliło, naprawdę, udało mi się włączyć wszystko. No ale wyskoczył mi blue screen podczas instalacji, no szkoda, że tego nie nagrywałem, no bo byłem w sumie sam ciekawy. Jeżeli by mi się to po prostu udało, wyłączę ten napęd. Jeżeli by mi się to udało, to prawdopodobnie cofnąłbym to wszystko i nagrał od początku. Bo jeszcze ten odcinek nie wleciał. Ale no, tak jak mówię, próbowałem. Próbowałem postawić XPK, był też blue screen. Teraz próbowałem Vistę. Mówię, może będzie ta Vista, bo tak chcieliście Vistę i w ogóle Visty nigdy nie było. I też rzadko miałem do czynienia z tym systemem. Chciałem. Nie da się, uwierzcie mi, to jest okropny złom. Ten dysk, nie wiem, on po prostu nie przyjmuje już danych. Ja tu muszę albo kupić inny dysk, albo wyciągnąć z innego komputera jakiś zasilacz, no bo podłączałem jeszcze inny zasilacz i tak samo było, tutaj nie pasowało. Więc to jest takie moje tylko małe dopowiedzenie, coś o tym komputerze. Więc dzięki, że to oglądaliście, cześć, trzymajcie się. Siema.